Moi drodzy, dzisiejszy update do Pet Simulatora niestety będzie mały. To jest już potwierdzone, bo po prostu deweloperzy bardzo mało rzeczy zrobili, praktycznie żadnych przecieków nie ma, ale jest kilka rzeczy potwierdzonych, które będą i w tym odcinku wam o nich powiem. E, Moi drodzy, jak coś, ten odcinek jest nagrywany w środku nocy, dlatego jestem taki cichy i spokojny, lekko mówiąc. Jak coś, to jeszcze w tym dniu wrzucę inny filmik, w którym będę po raz już chyba ostatni otwierać T C, tam tysiąc trzysta razy, coś takiego. I w nim ogłoszę zwycięzców giveawayu wczorajszego. Jak na razie jeszcze giveaway trwa, dopóki nie wrzucę tego filmiku. A go wrzucę tak w środku dnia, może wieczorem. Pierwsza rzecz, i to będzie największa rzecz w tym update'cie prawdopodobnie, ale jest jednak mała, to jest to, że będzie można tutaj wejść i tutaj będzie specjalna arena, teraz wam pokazuję, e, w której będzie duży chest do rozwalania na pewno, będzie specjalne jajko, w którym będzie duża szansa na chyba tego hu-, Huge Police Cata, tak mi się wydaje. E, No powinno być na Huge Police Cata, bo go po prostu dodadzą razem z tą aktualizacją. No idealnie by pasowało do jajka, do całej miejscówki, nie? Oprócz tego wiadomo, że mają być nowe jajka. Tutaj jest, mamy takie o jajca teraz, no ale wiemy, że od y, update'u będą kolejne inne nowe jajka. A więc jeżeli się zastanawiasz, czy kupić te jajka, aby sobie otworzyć, albo trzymać, aby po prostu zainwestować w nie, to możesz to zrobić teraz, bo one powinny chociaż trochę wzrosnąć zaraz po update'cie. Oczywiście nie gwarantuję, że wzrosną jakoś niesamowicie, ale tam taki wzrost powinien być. Jeżeli teraz w tej nocy, kiedy ja to montuję, e, i nagrywam, e, nie tryhardują z zrobieniem update'u i nie dodają jakichś nowych aren czy coś, to wszystko, co wam teraz powiedziałem, prawdopodobnie będzie po prostu tym update'em. Nic więcej. Może jakieś tam mini dodatki, jakieś, no może kilka nowych itemów, albo nawet nie. Więc taki mega mały update to będzie. Niby szkoda, ale jednak zawsze fajnie, że ten update będzie w ogóle, nie, bo zawsze mogło być coś takiego jak dopiero co było, że po prostu czekamy trzy tygodnie na jakiś jeden update, który przyjdziemy w kilka godzin. Dobra, więc to będzie na tyle w tym odcinku, bo to właśnie na, najprawdopodobniej to będzie tyle z tego update'u, to będzie taki mini update. A więc to będzie na tyle, zostawcie lajka, subskrypcję i żegnam was.